Praca inżynierska na temat projekt stanowisk laboratoryjnych w oparciu o komponenty firmy SMC została przeprowadzona w laboratorium do przemysłowych systemów sterowania na AGH. Projekt obejmował przytwierdzenie 8 siłowników dwustronnego działania do den szafek na każdym stanowisku laboratoryjnym w celu wsparcia dydaktycznego przyszłych studentów. Projekt składa się ze sprężarki, która prowadzi sprężone powietrze do zestawu przygotowania powietrza, zawór odcinający, który teraz nie przepuszcza powietrza, teraz przepuszcza, zaworu redukcyjnego, manometru oraz filtru. Przewody pneumatyczne prowadzone są listwami, które trafiają do pierwszej wyspy zaworowej. Prowadzony jest trójnik do drugiej wyspy zaworowej tędy. Tutaj są styki, które pozwalają na połączenie się z zaworami, połączenie zaworów ze siłownikami, ze sterownikami. Pierwsza wyspa zaworowa wyposażona jest w 14 zaworów, gdzie 5 z nich są aktualnie używane, 2 bistabilne, 3 monostabilne. Można sterować za pomocą przycisków lub za pomocą programów Automation Studio w oparciu o sterowniki firmy Bernecker. Sterowanie za pomocą przycisków odbywa się w następujący sposób. Wciska się przycisk i siłownik się wsuwa lub wysuwa. Tak samo występuje sterowanie przy pomocy Automation Studio. Następuje wysuw i wsuw. Przewody pneumatyczne prowadzone są listwą na drugi koniec sali pod grzejnikiem. Wchodzą do listwy i są doprowadzane do drugiej wyspy zaworowej, która wyposażona jest tak samo jak ta poprzednia w tłumiki sprężonego powietrza. Akurat ta jest wyposażona w trzy zawory, jeden monostabilny, dwa bistabilne. Ona steruje trzema stanowiskami, trzema siłownikami na trzech stanowiskach. Dodatkowo siłowniki wyposażone są w czujniki, które reagują na magnes na końcu tłoka. A ten czujnik pokazuje aktualnie, że tłok jest wsunięty. Można sterować za pomocą tak samo programu lub za pomocą przycisków. Siłownik się wysunął i czujnik pokazał, że jest tłok wysunięty. Następnie został wsunięty. Dziękuję.